dwadzieścia trzy. O, i lecimy na żywo, proszę Państwa.
Tak jest.
No ta oto <laughs> zjawiskowa postać, która jest koło mnie, no to... No właśnie, czy ty jesteś Elczi? Łaboda?
Łoboda, Elczi Łoboda, tak.
Łoboda? Proszę Państwa, no zauważyłem, że wiesz co, e, trudno się skanduje po koncercie.
<laughs> Mhm.
Elczi Łoboda.
To wystarczy Elczi po prostu.
O, czyli to jest dopuszczalne po prostu.
Elczi. <laughs> No, a, no oczywiście.
Jezu, jakie głupi...
Mój pseudonim artystyczny to Elczi.
Ale ja głupi byłem po prostu.
A normalnie nazywam się Elżbieta Łoboda. To takie moje rodzice mi tak dali na imię i na nazwisko.
Ale... Ale numer. Elczi, że tak powiem, czyli Ela jest wprost niemalże ze sceny.
Cześć.
No, aż mam trochę wyrzuty sumienia, bo zamiast z ziomami, z ziomkami, z
Malami.
ziomalami, a chciałem w liczbie, znaczy w rodzaju żeńskim to powiedzieć.
<laughs> Ziomalkami.
Ziomalkami, dokładnie. Przed chwilą zjawiskowy koncert, który no, zaskoczył wiele osób, bo powiem ci naprawdę, no ja, ja byłem pod wrażeniem, no absolutnie profesjonalnie zabrzmieliście.
Dziękujemy bardzo, bardzo nam miło.
I na czym to polega? Czy wy gracie od dwunastu lat? Jak to jest po prostu?
E, to znaczy tym składem, w którym się zaprezentowaliśmy dzisiaj, gramy od tego roku.
Mhm.
Jest to bardzo świeża sprawa.
Aha.
E, Zespół powstał tak naprawdę, myśl o takim projekcie powstała w styczniu.
Mhm.
I tak naprawdę od samego początku roku robiliśmy repertuar. No i
A, a ty jesteś, bo, bo patrząc na twoją energię, to ty jesteś tym duchem sprawczym tego zespołu?
no właśnie my raczej byliśmy wspólnie, wspólnym duchem sprawczym.
A.
Raczej tutaj nasz kolega basista zaproponował, że może by taki projekt zrobić. Ja od dawna słuchałam reggae, bardzo lubiłam tę muzykę.
Aha.
E, oczywiście nie zamykam się na inne gatunki, jestem jakby wszędzie, też studiuję jazz.
Mhm.
E, także mówię, w każda, nawet trochę rocka lubię posłuchać, uwielbiam muzykę funkową, soulową. No i po prostu, jako że w październiku dwa tysiące dwudziestego roku wydałam pierwszy swój utwór, Łapię oddech, no to na początek, na początek nowego roku właśnie basista Robert zaproponował, że może po prostu zrobimy taką ekipę z muzyką reggae.
Mhm.
No i nie trzeba było namawiać mnie.
I, i, i.
<laughs>
Wiesz co, nie będę ukrywał, czuć, że, że tam są muzycy z różnych trochę światów, może nie do końca reggae, ale wiesz, no to są dwie szkoły.
Mhm.
Dla mnie to jest atut tylko i wyłącznie, bo przynajmniej wiem, że będzie trochę coś innego. A skąd Purple Rain po prostu? Bo, bo...
To jest również propozycja naszego basisty.
A, sztan Symon, kurczę.
<laughs> Akurat, kurczę, tak wyciągasz tutaj, a to akurat Robert zaproponował, akurat ten numer.
No wiesz, nie często słyszymy Prince'a w stylu reggae, no po prostu, więc...
Eee, tak, tak. I po prostu poszliśmy za tym. Bardzo lubimy Prince'a, bardzo lubimy tę muzykę. Eee, no więc po prostu poszliśmy w takim klimacie reggae.
No, no powiem ci, że tutaj podziwiałem twoją energię na scenie, bo moim zdaniem masz absolutnie wszystko to, co jest niezbędne, żeby jakby być królową scen i mam nadzieję, że tak naprawdę będzie wkrótce, kiedy świat cię już po prostu odkryje i, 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 i cóż, trzymam kciuki za
Dziękuję.
Bardzo.
Za dzisiejszy, no bo czekamy na werdykt jurorów po prostu, więc, więc zobaczymy.
Tak, dokładnie. Dokładnie tak. Trzymamy kciuki.
No, no i mam nadzieję, że się uda, a nawet jeżeli się nie uda, to już się udało, bo pokazaliście świetną energię, no dla mnie naprawdę, no i ty zjawiskowa, więc będziemy w Radiu Koncao śledzili twoją karierę, zważywszy, że tak jak mówisz, bo, bo te style, które wymieniłaś, no to też to są moje też ukochane po prostu, tak więc funk, soul, jazzik i tak dalej.
Jasne, że tak. Dziękuję bardzo. Mhm. Okej. No my się cieszymy bardzo, że, że mogliśmy w ogóle wystąpić, że, że jesteśmy tutaj i tak naprawdę dla nas to już jest super, że możemy wspólnie z ludźmi pośpiewać, posłuchać muzy do...
A, aha. A skąd, jaki rejon, że tak powiem, naszego kraju reprezentujecie?
Oj, u nas jest mieszanka. Ja reprezentuję Brzeg, województwo opolskie, y, moje piękne chórki również.
Aha. Mhm. Mhm, piękne chórki, piękne.
E, <laughs> pianino, instrumenty klawiszowe Arek również jest z Brzegu. E, Konrad i Robert, czyli perkusista i basista z Lipek, czyli obok Brzegu.
Aha. Aha.
E, gitarzysta Wrocław, e, oraz trębacz Wrocław i saksofonistka ze Śląska, z takiej miejscowości jak Toszek.
Aha. Aha. O rety, ale cudowny.
Także jest... My jesteśmy blisko, Angelika trochę tak do nas tutaj, no...
Rozumiem, dolatuje.
Tak, dolatuje, ale dajemy radę.
No ale to za moment, jak będziecie mieli już te prywatne śmigłowce, to, to będzie w ogóle, nie będzie...
<laughs> To jeszcze trochę do tego. <laughs>
To, tak więc słuchajcie, bardzo dziękuję za tą rozmowę. No ja wykorzystałem to, bo moja intuicja podpowiada, że no za, za moment Elczi raczej będzie obstawiona po prostu ścianą menadżerów, agentów i tak dalej, więc wykorzystałem ten moment, że jeszcze dzisiaj łaskawie po prostu...
Oj, bardzo mi miło, że...
Nie, naprawdę fajnie. Raz jeszcze dziękuję Elczi
Ja również dziękuję. Łoboda!
Łoboda, no właśnie, pięknie.
Łoboda, Elczi Łoboda, albo po prostu Elczi.
Albo Elczi, tak, to ja na pewno będę, to ja już teraz będę pod sceną Elczi krzyczał po prostu.
Elczi. <laughs> Elczi. No i tak jest wygodnie, kto by tam ło, Łoboda.
Dokładnie, tak więc pozdrawiamy Radio Koncao, waszych słuchaczy.
<laughs> Ale Elczi Łoboda, tak. Pozdrawiamy, pozdrawiam ciepło.
Yo, yo, a ja jestem niezwykle zaszczycony po prostu.
Buźka. <laughs>
Trzymajcie się, lecimy dalej, łączymy się za moment.
Tak jest.
Yo, yo.
Trzymamy kciuki.